Cześć, witam Was na kanale. Zapraszam dzisiaj na film, w którym pokażę Wam 4 makijaże wykonane cieniami z małego kalendarza z Glam Shopu, z tego zielonego, edycja oczywiście 2020. I tutaj są wszystkie cienie, zaraz zrobimy swatche. Zrobiłam 4 makijaże, chociaż muszę przyznać, że miałam ochotę na jeszcze jeden, ale już trudno, może w jakimś tam oddzielnym filmie tą moją wizję sobie zrealizuję. A co do kalendarza. Kalendarz według mnie w tym roku wyjątkowo udany. W zeszłym roku też mi się podobał, muszę przyznać, że tamte cienie bardzo mi odpowiadały. No ale w tym roku poza cieniami w kalendarzu znalazła się też paleta oraz taki dwustronny pędzelek, więc dla mnie no na pewno jakby bardziej się już opłacało kupować tą paletę. Dodatkowo cienie piękne, bardzo przyjemne, świetna jakość. Nie będę się tutaj rozgadywać, ja po prostu bardzo lubię te cienie z Glam Shopu. W kalendarzu bardzo mi, te, które były w kalendarzu, bardzo mi odpowiadają. A co do dostępności, to raczej już nie kupicie ich, chyba że gdzieś tam ktoś będzie odsprzedawał, bo do 1 lutego miała być wyprzedaż właśnie tych zielonych kalendarzy. Ich regularna cena to było 259, natomiast teraz na sam koniec stycznia były one wyprzedawane za 99 zł, więc po prostu niesamowita okazja. No jak za 24 cienie, paletę oraz pędzel, uważam, że wow. Także gratuluję wszystkim osobom, którym się udało kupić tą paletę na jakiejkolwiek wyprzedaży, no ale za te 99 zł to już w ogóle wyjątkowa cena. Także będą dzisiaj 4 propozycje, oczywiście to jest jedna z nich. I co chcę powiedzieć, to teraz będziemy lecieć ze swatchami. Zrobię Wam szybko pokaz wszystkich cieni, ale nie będę Wam czytać wszystkich nazw. Jeżeli ktoś bardzo chce nazwę któregoś cienia, no to nie wiem, albo musicie się cofnąć do vlogmasów, albo no ewentualnie zapytajcie, albo, ale <laughs> wiecie co, no jak będę musiała każdemu odpowiadać nazwę jakiegoś cienia, to obawiam się, że to by mi zajęło całe wieki, więc nie wiem. W każdym razie tak się paleta cała prezentuje. Ja już sobie je poukładałam po swojemu, czyli pierwszy rząd to są same maty, cała reszta to są cienie błyszczące, czyli ultra perły. Ale chyba nie tylko, nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że są ultra perły i zwykłe perły. Paleta w tym roku wydaje mi się, że też są jakieś tam trochę bardziej szalone kolory, jednak mam wrażenie, że troszeczkę jest bardziej stonowana niż ta zeszłoroczna, ale może tylko mi się tak wydaje, także mamy 6 matów i cała reszta to błyski. I lecę teraz szybko ze swatchami.
I tak wyglądają swatche całej palety, proszę bardzo. Tutaj pierwsza część, tu druga. Tutaj końcówka wydaje się taka mega kolorowa, ale podoba mi się ta paleta, muszę Wam przyznać, że może bym, jedyne co, to może bym dodała trochę więcej matów, może zamiast kilku błysków, kilka błysków bym wymieniła na kilka matów, ale generalnie bardzo mi się podoba i teraz jak już zmacałam, wiecie, jeden po drugim, jeden po drugim te wszystkie cienie, to już mam pewność, że to są różne formuły, bo niektóre błyski są takie bardzo delikatne, takie trochę bardziej jakby w stronę turbopigmentów, właśnie takie trochę bardziej płatkowe, delikatne, a niektóre perły są takie bardzo jednolite i gładkie. Jest tutaj też taka opcja jak mat z drobinkami. Jest to ten najjaśniejszy beż i ten taki śliwkowy. To są właśnie dwa maty, które mają w sobie drobinki. I co Wam powiem? No po prostu, no to pewnie kwestia gustu, co się komu podoba. Mi akurat paleta się bardzo spodobała. Co chcę Wam jeszcze powiedzieć, to no, jeżeli nie macie tej palety, to może Was chociaż jakby kolory zainspirują i użyjecie innych cieni, które macie do wykonania podobnego makijażu. A jeżeli macie tą paletkę, te cienie z kalendarza, to mam nadzieję, że ktoś z Was skorzysta, komuś się ta propozycja spodoba i no po prostu odtworzycie ten makijaż u siebie na oczach. Będę naprawdę bardzo zadowolona, jeżeli komuś się te makijaże spodobają. Także to tyle, jeżeli chodzi o gadanie. Teraz zapraszam Was już na 4 makijaże właśnie tą paletą. No, a ja się z Wami już żegnam, życzę Wam miłego oglądania i do zobaczenia już w kolejnych filmach, buziaki. Mua! Pa!
Hey, I don't get what this is about. You got my head spinning on my shoulders. I feel a burn inside of my chest. See the lines as they blur out. I can feel it knocking me out. You're bringing me higher and higher in every way. And all of my doubts, I can feel them, they're fading away. Oh, you're like a fantasy. I know this can't be real. I'm falling, I'm falling, I'm falling way down, all delusional. 'Cause you got me feeling like I'm lucid dreaming, got me flying high. 'Cause I can't believe that I get to have you close. On an endless road, I'm levitating now. In one of those lucid dreams. Wait, you gotta tell me what you did. I saw the world turning in my mind, oh, yesterday. You pulled the rug under my feet. Still I'm trying to wake me up. What if I'm making it all up? You're bringing me higher and higher in every way. Yeah. And all of my doubts, I can feel them, they're fading away. Oh, you're like a fantasy. I know this can't be real. I'm falling, I'm falling, I'm falling way down, all delusional. 'Cause you got me feeling like I'm lucid dreaming, got me flying high. 'Cause I can't believe that I get to have you close. On an endless road, I'm levitating now. In one of those lucid dreams. 'Cause you got me feeling like I'm lucid dreaming, got me flying high. 'Cause I can't believe that I get to have you close. On an endless road, I'm levitating now. In one of those lucid dreams.
Oh yeah, one of those lucid dreams.
Pressure's really bringing me down, down. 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 Pressure's really bringing me down, down.
If it was.